Ty dzisiaj krótki odcinek, żeby nie było. To jest drugie konto, które sobie stworzyłem. I jakby co, to wezmę. O, widzicie? Tu jest Kiewin Ty. Ja jestem na tym koncie. No i to jest, no, Emil. Widzę, że pograł. <laughs> Piperką oczywiście spadł. 16 pucharków, ale to nic. Wejdziemy jeszcze, jakby co, sprawdzimy klan. Dobry, fajny klan. Dużo ma tych. Dobra. Wpadajcie do klanu Robopsy. To jest klan Robopiesie. Co? Dobra. No. Zagram jedną rundkę. Ale jakby co, no to macie tu pokazane, że to jest jego konto. Już i no co. Nazwy nie zmieniłem, bo nie wiem, jak się zmienia. Później se on zmieni, jak będzie chciał zresztą. Dobra, mam 9%, więc szybko zagramy jakąś rundkę. Zagram Darylem. Daryl jest spoko, dobra. Solo. Dobra. Jesteśmy. Trochę mi będzie lagować to. Kurde, Colt. No dawaj, niszcz. Chodź tu. Dawaj, no, no. Co chcesz? Myk! Myk! Ty! Zniszczył mnie. Ale... Kurde, ile mam procent? 7. 6. Dobra. Nie, muszę kończyć. Ja sobie pogram i spróbuję dzisiaj wbić... Nie wiem. Spróbuję dzisiaj wbić 800 pucharków, tak. No. To cześć.